Choć w Wiśle śniegu brak, to nie brakuje tu atrakcji. Już w najbliższą sobotę, piętnastego lutego, szykuje się niebywałe wydarzenie. W centrum miasta zgasną światła i rozpocznie się nocny bieg dwóch szczytów. Pierwszym szczytem, jaki pokonają zawodnicy, będą Rysy.
Zapraszamy wszystkich zainteresowanych do biegu z czołówkami. Planujemy w tej chwili y, trasę, y, głównie w centrum miasta, w związku z tym właśnie, że tutaj planujemy wyłączyć latarnię. Natomiast jest to taki dystans, który pokonalibyśmy właśnie na Rysy. Przewidujemy nagrody, natomiast głównie chcemy tutaj zaproponować fajnie spędzony czas, formę rekreacji, zabawy wspólnej i coś oryginalnego właśnie. Każda forma rekreacji i aktywnie spędzonego czasu na świeżym powietrzu pomaga w, w, w dobrym samopoczuciu, więc myślę, że nasi mieszkańcy jak najbardziej przyłączą się do nas.
W biegu uczestniczyć może każdy. Nie ma opłat, nie ma pomiaru czasu. Rejestracja uczestników odbywa się w dniu zawodów. Trzeba mieć własną latarkę czołówkę i buty do biegów. Dobrze jest zabrać ze sobą kijki trekkingowe i rękawiczki.
Meta będzie również na rynku i tutaj e, będzie organizacja wielkiego ogniska na rynku, także coś, coś, coś dla ciała i, i, i pewną tutaj e, w, taką zabawę w postaci właśnie ogniska, wspólnego smażenia kiełbasek również chcemy zaproponować uczestnikom biegu.
Kto nie wystartuje w sobotę, może zmierzyć się z dystansem równym Mount Everestowi, czyli osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów.
Zapraszamy wszystkich od pięciu do stu pięciu lat. piętnastego lutego bieg na Rysy, dwudziestego drugiego lutego bieg na Mount Everest. Szukajcie nas na Facebooku. Bieg Dwóch Szczytów.